Inside me's changed. I was so much younger yesterday. Oh.
Cześć, witajcie na moim kanale. E, Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o pięciu poradach studniówkowych, bardziej wpadkach i to, czego nie robić tak naprawdę, najlepiej by było. E, Jeżeli jesteście zainteresowani, zaczynajmy. Pierwszą sprawą jest partner. E, Już wiele razy słyszałam o tym i widziałam na własne oczy na studniówce, jak em, ludzie źle dobierają partnerów. Chodzi mi o to, że jeżeli na przykład nie macie z kim iść i szukacie kogoś tak bardzo na siłę, na przykład idziecie z kimś, kogo naprawdę nie znacie, albo ktoś Wam polecił jakiegoś swojego dalekiego kuzyna, to czasami e, lepiej się wstrzymać. A dlaczego? E, dlatego, że ta osoba może przynieść Wam wstyd, nie znacie jej, nie wiecie, jak ona się zachowa, e, czy będzie się wygłupiać. Słyszałam już na przykład o takich sytuacjach, jak e, chłopak przyszedł z dziewczyną, a przetańczył studniówkę zupełnie z inną, albo e, przyszedł z dziewczyną i się upił i zrobił jej wstyd. E, u mnie w klasie, moi w ogóle wszyscy prawie znajomi, e, przyszli w paczce, po prostu i dziewczyny i chłopaki przyszli razem w paczce i bawili się razem, dzięki temu e, nie musieli się martwić o osobę towarzyszącą, która na przykład nikogo nie zna i głupio się będzie czuła i cały czas trzeba z nią spędzać czas. Za to można ostatnie chwile licealne spędzić po prostu ze swoimi znajomymi e, i dobrze się z nimi bawić, bo przecież znamy ich na co dzień, więc wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja, a nie po prostu na siłę szukanie kogoś bez sensu i w sumie płacicie za tą osobę, a bawicie się gorzej niż jakbyście przyszli sami. Mi się wydaje, że to żaden wstyd, wręcz przeciwnie, fajnie przyjść po prostu grupą, w klasie nawet i się nie przejmować, się po prostu dobrze bawić. Drugą zasadą, raczej poradą z mojej strony, jest makijaż. U mnie było kilka dziewczyn na studniówce, które miały makijaż w stylu pandy. E, pandy. Co to znaczy? E, chodzi mi o to, że po prostu <laughs> miały takie, no jak pandy mają takie czarne całe oczy. E, wydaje mi się, że to jest mocna wpadka, bo kiedy dziewczyna na co dzień na przykład mało się maluje i widzi się ją na studniówce nagle y, z takimi oczami na pandę, jest to dość słabe. E, jeżeli nie malujecie się mocno na co dzień, to po co wieczorowy makijaż zrobić aż tak mocny? A poza tym najlepiej zrobić makijaż próbny, bo jeżeli em, zobaczycie od razu, że ten makijaż Wam nie pasuje, możecie zrezygnować. Tak samo nawet jak makijażystka Was maluje i już widzicie efekt jej pracy i nie podobają Wam się, to od razu trzeba jej mówić stop, stop, nie rób tego, bo mi się to po prostu nie podoba. A dziewczyny tak przychodziły i no była to dość duża wtopa. Jeszcze chciałam właśnie powiedzieć o wtopie a propos fryzur. E, dużo dziewczyn właśnie e, popada w takie sytuacje przez fryzjerów. Jedna dziewczyna u mnie w liceum miała takie, takie gniazdo na głowie, jak a la lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, takie panie. Ktoś ją tak strasznie uczesał, no i wyglądała po prostu z dziesięć dwadzieścia lat starzej niż normalnie.
Kiedy norma- na co dzień ma bardzo ładne włosy, tutaj ktoś jej zrobił krzywdę, a ona po prostu tak już wyszła, bo pewnie zapłaciła pie- dużo pieniędzy i było jej szkoda. Więc jeżeli macie taką sytuację, że ktoś was brzydko umalował, albo zrobił wam okropną fryzurę, w której źle się czujecie i do, na przykład dochodzicie do wniosku godzinę przed studniówką, lepiej będziecie po prostu wyglądały, kiedy same sobie poprawicie to i będziecie wiedziały, jak się dobrze w czym czujecie, a nie zrobi wam ktoś po prostu krzywdę. Mi się wydaje, że najlepiej w takim wypadku po prostu olać wszystko i zrobić y, samemu makijaż lub fryzurę. Trzecią radą jest to rada odnośnie sukienek, bo dziewczyny mają często problem z tym, że na przykład zamawiają sukienki z zagranicznych stron, które idą po trzy tygodnie do miesiąca. Przychodzą na przykład w ostatniej chwili, się okazuje, że jest za mała, za krótka, za duża i tak dalej. I płacą tak naprawdę dwa razy tyle, bo płacą i za przesyłkę, i za sukienkę kupę kasy, jeszcze za krawcową. Wydaje mi się, że trzeba być ostrożnym bardzo w takich sklepach. Najlepiej kupować w sklepach, które już znacie, a nie po prostu a nagle znalazłam stronę, nie znam jej, nie wiem, jaką jakość mają te rzeczy, ale kupuję. Więc trzeba na to uważać, tak samo z krawcowymi, bo u mnie na przykład było kilka dziewczyn, które kupowały sukienki szyte u krawcowej na miarę, na wzór sukienek jakichś znanych projektantów i opowieści były całkiem interesujące. Wydawało mi się, że te dziewczyny będą miały przepiękne sukienki po prostu jak z bajki, jak z żurnala czy z jakiejś gazety modowej, a przychodziło co do czego, no nie wyglądały one ciekawie. Po prostu czasami trzeba uważać, jeżeli macie naprawdę krawcową, którą znacie, która Wam już robiła takie rzeczy, okej, ale nie próbujcie, jeżeli nie macie pewności, bo czasami może się okazać to klapą, a jak już wydacie tyle pieniędzy u krawcowej, no to musicie w tym wyjść. Więc to też jest bardzo ważna sprawa. Czwartą sprawą jest alkohol. Jeżeli pijecie na studniówce, to yy, czego nie radzę oczywiście, to trzeba bardzo z tym uważać, bo u mnie, yy, znam osoby i na studniówce takie sytuacje u mnie też były, że po prostu ludzie pod wpływem alkoholu wygłupiali się i robili sobie wstyd i potem były takie, wiecie, głupie komentarze, na przykład był chłopak, e, który się tak upił, że dziewczyna się za niego wstydziła i prosił ją do tańca, no mówiła, że z nim nie chce tańczyć, bo jest pijany i się wstydzi go. Ludzie się po prostu wygłupiali, więc yy, mi się wydaje, że to jest ostatni taki moment w liceum i po co sobie zrobi się złą renomę yy, i żeby ludzie mieli jakieś złe yy, wspomnienia z wami albo nabijali się z was, dlatego że wypiliście za dużo i zrobiliście z siebie idiotów. Więc wydaje mi się, że trzeba na to uważać. Nie mówię, że coś takiego jest złe, no bo nieważne, to jest każdego indywidualna sprawa, ale że należy uważać po prostu, żeby się nie wygłupić. Piątą sprawą jest to porada odnośnie tego, co dziewczyna powinna mieć w torebce w czasie studniówki. Zazwyczaj dziewczyny mają kopertówki lub takie małe torebki, w którym oczywiście dużo się nie zmieści, ale mi się wydaje, że najlepiej mieć rajstopy na zmianę. Ja w ogóle wychodzę z założenia, że rajstopy no, powinny być Bo to jest coś tak, mm, jakaś taka elegancka y, okazja, to lepiej założyć rajstopy. I jak wiadomo, jak już je zakładacie, to lepiej mieć minimum jedną parę w torebce, żeby y, sobie je założyć, a nie chodzić z dziurą. Kolejną sprawą w torebce jest oczywiście jakiś puder czy tusz do poprawienia, bo makijaż będzie gorąco, będziecie tańczyć, na pewno Wam się coś zmyje, więc lepiej mieć przy sobie coś takiego, tak samo szminkę czy pomadkę, którą tam użyłyście, bo po godzinie na pewno już jej nie będzie nawet widać, więc dobrze sobie to poprawić wszystko. Jeżeli nie jesteście w stanie na przykład wytrzymać w butach całą noc, no to dobrze wziąć buty na zmianę. Chociaż ja w ogóle przetańczyłam całą studniówkę w butach i w sumie następnego dnia trochę nie mogłam chodzić, ale byłam z siebie dumna, że nie, nawet nie brałam po prostu butów na zmianę. Ale jeżeli wiecie już, że nie wytrzymacie długo, to zdecydowanie weźcie e, buty na zmianę, ale lepiej, żeby to nie były jakieś trampki czy buty sportowe, <laughs> tylko lepiej jakieś balerinki, ale no, to jest każdego indywidualna sprawa. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i dawania łapek w górę. Dzięki temu nie opuścicie żadnego mojego filmu. E, mam nadzieję, że ta seria studniówkowa Wam się podobała i że Wam pomogłam w jakiś sposób. E, na dole Wam podlinkuję film o mojej studniówce, o mojej historii studniówkowej po prostu. E, I podam Wam e, film, w którym e, pokazuję dwie stylizacje makijażu i fryzury na studniówkę. E, ta pierwsza to akurat moja e, kopia <laughs> mojej studniówki, e, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. No i już do następnego filmu. Do zobaczenia!